Wsparcie w postaci środków z Funduszu Sprawiedliwości tym razem trafiło do małopolskich strażaków Ochotniczej Straży Pożarnej. Pieniądze zostaną przeznaczone na zakup pięćdziesięciu pomp dla małopolskich strażaków ochotników. Jak podkreślił Zbigniew Ziobro, Fundusz Sprawiedliwości przeznaczył na finansowanie Ochotniczej Straży Pożarnej miliony złotych, co przynosi efekty, ponieważ strażacy dysponują profesjonalnym sprzętem ratującym ludzkie życie.
Będziemy konsultować zmianę przeznaczenia tych środków na zakup innych ważnych dla mieszkańców i dla Ochotniczych Straży Pożarnych urządzeń, narzędzi, czy na przykład mundurów bojowych związanych z, właśnie z, z działaniem w warunkach zalania, które pozwalają strażakom prowadzić w sposób efektywny i bezpieczny dla ich zdrowia i życia działania. Więc my też działamy.
Na konferencji zabrał głos poseł Edward Siarka, który podkreślił, że ze względu na tegoroczne powodzie środki zostaną wykorzystane między innymi na zakup sprzętu ratującego dobytek.
Te środki, które są z funduszu wykorzystywane na pomoc Ochotniczym Straży Pożarnej, rzeczywiście pomagają, pomagają ludziom. W tym roku, ponieważ mamy akcję powodziową, mamy zdarzenia związane z powodzią, ten program będzie rozszerzony na zakup sprzętu ratującego dobytek i pomagający ludziom przede wszystkim uporządkować również te straty, które, które ponieśli w wyniku powodzi. Będzie skierowany na zakup również pomp, które szybciej, łatwiej pomogą uporać się z tymi wszystkimi szkodami, które powstały w majątkach.
W spotkaniu brała również udział Marta Malec-Lech, która podziękowała za wsparcie małopolskich szpitali. Do tej pory na rzecz służby zdrowia z Funduszu Sprawiedliwości zostało wydanych około sześć milionów złotych. Tym razem wsparcie otrzymały dwa największe wojewódzkie szpitale: Szpital imienia Jana Pawła drugiego oraz Szpital imienia Ludwika Rydygiera w Krakowie. Dzięki tym środkom szpitale będą mogły zaopatrzyć się w niezbędny sprzęt niosący pomoc pacjentom.